Chciałabym wszystkim podziękować za tę nagrodę. Kocham was! Kocham was! Kocham was! To szkoła jednorożców, ale z tymi fantazjami to już przesada. A gdzie jest Eni? Tu są jej rzeczy. Nie może być daleko. Te filmiki z kotkami są przezabawne. Eni, nie miałaś się uczyć? Wszystkie materiały mam na telefonie. Ach, kolejny wspaniały dzień. O, tak myślałam, że to ty, Rosie. O, dla mnie? Wspaniała uczennica, prawda? Ach, biurko już błyszczy, sorko jednorożec. Miło z twojej strony, ale dam sobie radę. Dobra, gdzie ja położyłam swój długopis? O, dziękuję. Prawda, że jest najlepsza? Tak się cieszę, że nas uczy. Matko, co za lizuska. Ehem. Co tam, Sorko? A więc to tak. Dobrze, ja też znam kilka sztuczek. Gracze start! Ale czad! Kto wygra ten mecz? Żadna broń nie może się ze mną równać. Koniec gry! Ach, to niesprawiedliwe. Dobra, odkładam. Zadowolona? Nikt nie patrzy? Uśmiech, który koi każdy ból. Idzie tu. Jest cudowny. Co tam, mała? Do mnie mówisz? No cześć. Cześć, Jake. Huh? Leci. Ha, przechwycona. Huh? List miłosny? Jake miał być mój. O, co za tupet. Dobrze, że mam cały zapas. I rzucamy. To się nazywa refleks. Ups. A, jeszcze tego pożałujesz. Tak? No to dawaj. Zobaczymy. Babska kłótnia? <laughs> Ale jazda. Miotacz staje na bazie. Uwaga! Rzucam! Tylko na tyle cię stać? O, już mnie ręka boli. Ach. Co, poddajesz się? O, już nie mogę. Padam na twarz.
Uff, całe szczęście. Jestem wykończona. Muszę usiąść. On nie jest tego wart. Rosie, patrz! Ewa zarywa do Jake'a. I to perfidnie pod naszymi nosami. To co, Rozejm? Rozejm. Prawie skończyłam malować. Ej! Nie masz swojej wody? Już wiem. Nie dosięgnie do drugiego końca stolika. Na czym to skończyłam? Huh? Przesunęła kubek? Żaden problem. Tu jesteś. I zanurzamy. Co to było? Huh? Dobra, nakryłaś mnie. Nie mogę z tą dziewczyną. Ale wiem, jak to załatwić. Taśma? Jest! Teraz go nie wyciągnie. Wlewamy do pełna. Teraz nie widać taśmy. Genialnie. Hej, Eni. Proszę, jest twój. I to mi się podoba. Co? Nie wierzę, że to zrobiłaś. Czekaj, czekaj. Musisz to zobaczyć. Nie wiedziałam, że masz taki talent. I ta tekstura. Muszę go oprawić. Bardzo ciekawe, Eni. Wszyscy uczniowie muszą to zobaczyć. Majstersztyk. Ehem. Aha, faktycznie. Właśnie pieniądze mi się skończyły. Cuksy? I tyle? Wow! I to mi się podoba. To o wiele lepsze od pieniędzy. Spójrz na to. Najlepszy dzień w życiu. Ależ proszę, Rosie. Tylko jeden? To niesprawiedliwe. Mam nastrój na pranka. Wystarczy klej i błyszcząca moneta. Całkiem niezłe miejsce. I przyklejamy. <laughs> Ha, ha, ha. O, mamy pierwszego znalazcę. O. Ha. No, chodź. Nie mogę jej podnieść. <laughs> Muszę to nagrać. Już prawie mam. Dawaj! Podnoś się! Ha, ha, ha. Nie. Czemu właśnie teraz? Co? To twoja sprawka? Nara.
Znalezione, nie kradzione. Jest moja. Nie mogę jej podnieść. Jaka szkoda. To powinno pomóc. Jest. A teraz wprost do mojej dłoni. Zawsze działa. I na koniec mój wspaniały pamiętnik. Skrywa najgłębsze myśli, najmroczniejsze sekrety. Ktoś to jeszcze pisze? I po co jej to wszystko? Gdzie mój zeszyt? O, wczorajsze chipsy. Zapomniałam o nich. Jest. Więcej mi nie trzeba. Ach, ale syf. O, ciekawe, co ma w zeszycie. Co? Łapy precz od niego. Już wiem. Eni, patrz. Haha. Wyluzuj, dobra? To czytamy. Matko, co za syf. Ugh. Tu tylko stare chipsy. Dużo starych chipsów. No tak. Ty tak na poważnie? Sorki. Nie ma. W ogóle nie rozumiem, co tu jest napisane. Sorka jest czymś zajęta. No super, cała dłoń spocona. Hej, potrzebujesz ściągi? Jesteś fajniejsza niż myślałam. Ten krawat jest genialny. Chwila, moment. Czy to nie aby ściąga? Taka mądra jesteś? Próbuj teraz. Huh? Co się stało? O, muszę mieć ten krawat. Ps, ps. Ojej, niedobrze. Czekaj, tu mam zapasową. Ekstra. Tylko rzucę okiem. Okej, widzę. To była ósemka? O-o. Dobra, może se pani wziąć. O nie. Zrozumiesz to? 22. Ona pokazuje liczby? To nie ma sensu. Ach. Już wiem. Chyba złapię. Co do? Kto tu rzuca śmieci? Odkładamy długopisy.
Póki co nieźle. Proszę, dobra robota. Piątka dla Eni. I dla Rosie też. Ach, uwierzysz w to? Kocham jednorożcową szkołę. Co? Nie wierzę własnym oczom. Możesz się pożegnać z tą piątką. Ach, no pięknie. To wszystko było dla Eni. Wyślijcie ten filmik znajomym ze szkoły, niech się pośmieją. Oglądaliście te filmiki? Subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.